Cześć, z tej strony Grzegorz, a dzisiaj spróbujemy nauczyć się mm, wyrażenia jeżeli, warun no tak, warunkowania. Jeżeli jakaś, jakiś warunek zostanie spełniony, to coś się wykonuje. W przeciwnym razie może coś innego się wykonywać. W przypadku jeszcze innego przypadku może wykonywać się jakaś jeszcze inna czynność. Ale dobrze, jakby koniec tego tutaj mącenia. Przejdźmy do szczegółów. Załóżmy sobie, dajmy jakiś przykład. Załóżmy, że mamy jakiś szyfr. No nie? I ten, jeżeli wpiszemy dobry szyfr, a to wyświetlona zostanie jakaś informacja, że otwarto jakąś skrzynkę, no nie? W przeciwnym razie powiemy, no szyfr nie został prawidłowy, e, nie został wpisany prawidłowo, no i jakby nie mam dostępu. Ok? Czyli załóżmy, że mamy tutaj zmienną szyfr, a, no i to jest jakaś wartość A A A, nie? No, tak domyślnie. Załóżmy, że wpisaliśmy A A. Ok, mamy gdzieś tam jakąś naszą skrzynkę. Stwórzmy nawet funkcję. Function i wpiszmy tutaj nazwę tej funkcji. Oczywiście piszę to po polsku, żeby oczywiście, żebyście mieli łatwiej, żebyście mogli łatwiej zrozumieć. Piszcie po angielsku, proszę. Otwórz skrzynkę. I teraz tutaj chcemy, żeby było przekazane hasło. Ok, no i później end. No i teraz tak. No i nasza ta, ta funkcja, tak, która otworzy skrzynkę, przyjmuje to hasło. No i musimy sprawdzić teraz, czy to hasło jest prawidłowe, no nie? No to jeżeli, macie po prawej, po prawej stronie przykład. Jeżeli, to jest warunek jakiś, hasło, które zostało przekazane do naszej funkcji, a jest, teraz, teraz porównujemy, czyli dwa równa się muszą być. Jeżeli nasze hasło, które zostało przekazane, to e, powiedzmy, um, tutaj, jakie tu mam, aha, dobra, weźmy tutaj, najpopularniejsze hasło jeden, dwa, trzy. Jeżeli ktoś pisał hasło jeden, dwa, trzy, then, czyli po angielsku wtedy, wykonaj. Ja to sobie lubię robić e, takie coś jak e, tab albo kilka spacji i wtedy e, mówimy, że hasło poprawne. Wykrzyknik, otwieram skrzynkę. Kropka. Ok? A, ale no jeżeli to hasło jest jakieś inne, jakikolwiek inny przypadek, cokolwiek innego ktoś wpisze, to oczywiście musimy zakończyć tutaj ładnie.
No to wtedy musimy napisać, że no niestety hasło niepoprawne, wykrzyknik, spróbuj ponownie. Kropka. Ok? Teraz jak to uruchomimy, uruchomimy, oczywiście nic się nie stanie, bo na razie stworzyliśmy, stworzyliśmy tą funkcję, ale nie wywołaliśmy jej żadnym parametrem. Ok? Nic się nie dzieje. Ale no, to wywołajmy. Czyli mówimy, otwórz, wywołaj funkcję otwórz skrzynkę. Naszym parametrem będzie ten szyfr. A, no i tyle. No i teraz tą informację e, chcemy tutaj wyświetlić w konsoli. Tak jak widzimy, hasło niepoprawne, spróbuj ponownie. OK. Czyli ten szyfr, który tutaj dostaliśmy skądś, no to jest niepoprawny. No dobra, no to wywołajmy jeszcze raz naszą skrzynkę. O, no i cóż, no to teraz może, nie wiem, jeden. To działa? Raczej nie. No niestety nie zadziała. Ale dobrze, my oczywiście wiemy, jakie jest hasło, bo sami tutaj e, przygotowywaliśmy tutaj nasz algorytm otwierania skrzynki. No i jak wpiszemy tutaj nasz jeden, za trzecim razem jeden, dwa, trzy, to konsola nam wyświetli, że hasło poprawne, otwieram skrzynkę. Ok? Oczywiście możemy zrobić więcej haseł. Mm. Są różne sposoby na to, żeby zrobić więcej haseł. Jedno z takich najbardziej łopatologicznych sposobów, a to użycie następnego warunku. Czyli mamy, bo to jest tak, tu, tu mamy tylko dwa warunki. Jeżeli coś jest określoną wartością, to wyświetlamy to. Każda inna wartość, czyli widzicie, to jest else, to jest każda inna wartość, która nie jest e, równa tej wartości przechowanej w zmiennej hasło, e, spowoduje, że wywoła się ta linia kodu, tak? Czyli komputer wykona tą część. Ale jeżeli chcemy mieć jeszcze inne możliwe hasło do wpisania, to możemy coś wpisać, coś takiego jak else if. W różnych językach jest to różnie nazwane, czasami jest coś else if albo elif. Tak, no, to jakby mniej więcej podobnie jest, ale jakby warto mieć to pod uwagę, brać to pod uwagę.
Ok, no to co? No to dodajmy drugą możliwość. Jakie inne hasło może być? Ok, sprawdźmy. Admin, admin, no nie? To też popularne hasło jest. Czyli co? Else if, tak? Czyli weźmy drugie, drugą możliwość. Czyli jeżeli hasło nie jest równe jeden, dwa, trzy, no to jakie może być hasło? No to hasło może być też właśnie admin, no nie? Takie popularne, fajne hasło, łatwe do zhakowania. A no to jeżeli było admin albo jeden, dwa, albo jeden, dwa, trzy to hasło, no to powiedzmy, możemy to skopiować nawet. Oczywiście to nie jest, nie jest dobre rozwiązanie, kopiowanie tych samych części kodu, ale mówimy hasło poprawne, otwieram skrzynkę. No i spróbujmy. Czyli co? Pisaliśmy szyfr jeden, jeden, dwa, trzy. Możemy spróbować właśnie wpisać hasło admin. Uruchomimy ponownie naszą funkcję otwierania skrzynki. No i zobaczmy, czy wpisanie innych haseł też zadziała. Jak widzimy, jeden, jak szyfr A A nie, nie zadziałał, szyfr jeden nie zadziałał, szyfr jeden, dwa, trzy zadziałał, czyli wykonał się ten warunek. Szyfr E, och, jakby hasło admin też otwarło skrzynkę. No okej. No i w przeciwnym razie każde, każda inna wartość, która nie jest jeden, dwa, trzy albo admin, no to wyląduje tutaj i komputer zwróci, że hasło niepoprawne. No i okej. Um, generalnie te warunki, tutaj na samym dole jest taka informacja jeszcze, co, co udało mi się zobaczyć, że <clears throat> niekoniecznie tu musi być to wyrażenie logiczne, tylko może być to jakiś, może być jakaś liczba, jakiś obiekt. Um, wszystko, co nie jest nilem, tak, czyli nie jest tą wartością taką nil, a która jest jakby nieokreśloną wartością, czy powiedzmy brak wartości tak naprawdę, a, oraz nie jest to false, tak, przekazane bezpośrednio, to wtedy każda jakby rzecz, która tu zostanie wpisana, będzie traktowana jako prawda. Także trzeba uważać, co tutaj wpisujemy. Także no naj, naj, najprościej trzymać się tej operacji logicznej. O, czyli właśnie coś przyrównać do czegoś, mniejsze coś, większe coś. No nie, tu mamy jakby przykład z tekstem. Możemy tutaj też dodać o, przypadek z liczbą, no nie? Czy dodajmy to sobie, żeby nie było e, tylko tekst. Możemy dać jeszcze inny przypadek, gdzie ktoś wpisze liczbę. Jak, jak, jak wiemy, tutaj w Lua możemy przekazywać dowolną wartość, no nie? I on, ona zostanie przekonwertowana.
No to jeżeli hasło a, będzie, jeżeli informacja tutaj przekazana przez parametr hasło e, będzie to jakaś liczba typu jeden, dwa, trzy, czyli to samo, tylko przekazane jako, jako liczba, to także chcielibyśmy e, otworzyć tą skrzynkę, no bo co? Czym się różni tekst jeden, dwa, trzy od jeden, dwa, trzy tak naprawdę w naszym przypadku? No, no niczym, no wpisuję jeden, dwa, trzy. To to i to powinno tutaj otworzyć naszą skrzyneczkę. Jak widzicie, tak się stało. Um, no i tyle. Także jeżeli chodzi o ify, no to jakby tutaj nie ma żadnej filozofii. Bo możecie sobie po, po, popróbować e, na własną rękę jakieś inne przypadki. E, możecie zrobić z tymi rękoma, że człowiek ma pięć rąk, ma tam trzy nogi i tak dalej i to jakoś sobie łączyć e, andem, orem, tak, lub i. No i jakby czemu nie? To macie właśnie przykład dwa lub cztery andy, jakiś, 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 um, jakiś warunek, tak, i można go łączyć odpowiednio. Tak jak było to w poprzednim filmiku pokazane. No i dobra, to tyle na razie, a później zajmiemy się pewnie jakimiś e, pętlami, żeby było, żeby nie powtarzał się nam za bardzo tutaj mm, kod. Czyli na przykład taki kod, widzicie, mamy ile? pięć prób otwarcia skrzynki, które można mm, przekształcić w jeden. Jak to się zrobi? Okaże się w następnym odcinku. No, na razie, hej.